Startujemy od zapisania w sposób symboliczny sumy pięciu kolejnych liczb nieparzystych. I tą liczbę, która nam wyjdzie z tej sumy, nazywamy liczbą k. Pierwsza liczba nieparzysta ma taką postać. Zauważcie, że liczba nieparzysta powstaje z liczby parzystej, bo liczba parzysta jest podzielną przez dwa. Jak do takiej parzystej liczby dodasz jeden, to otrzymasz nieparzystą. Na przykład jak mamy liczbę dwa, która jest liczbą parzystą, prawda? Jak do dwójki dodasz jedynkę, to otrzymasz liczbę nieparzystą. Kolejną liczbę nieparzystą otrzymasz, zwiększając poprzednią o dwa. Następną liczbę nieparzystą otrzymamy poprzez zwiększenie poprzedniej znów o dwa. A mamy mieć pięć kolejnych takich liczb. No to jeszcze dwa n dodać siedem dopiszemy i dwa n dodać dziewięć. Zaznaczmy przy tym, że n jest liczbą całkowitą. W zasadzie tą najtrudniejszą część zadania mamy już za sobą. Teraz trzeba tylko posprzątać. Widzimy tutaj pięć kolejnych składników równych dwa n, więc sobie to zapiszemy tak. pięć razy dwa n. Następnie dodamy tą liczbę, tą liczbę, tą, tą i tą. Otrzymamy dwadzieścia pięć. Zwróć też uwagę, że w liczbie dwadzieścia pięć ukrywa się czynnik równy pięć. O, tak możemy liczbę dwadzieścia pięć zapisać. No i teraz wyłączymy tą piątkę przed nawias jako wspólny czynnik. Do nawiasu wpiszemy to, co stało przy piątkach. Następnie tą liczbę podzielimy przez pięć. I w ten sposób pokazaliśmy, że ta początkowa liczba k, że ta początkowa liczba k, która była liczbą całkowitą, podzielona przez pięć, nadal jest liczbą całkowitą. Tak? Bo tutaj mamy w miejscu literki n ukrywające się liczby całkowite. Jeżeli takie liczby będziemy mnożyli przez dwa, to nadal mamy liczby całkowite. Jak do liczby całkowitej dodamy pięć, no to nadal mamy liczbę całkowitą. Czyli liczba postaci k piątych jest liczbą całkowitą, co kończy dowód. Zadanie, jak widzicie, nie było jakieś mega straszne i mam nadzieję, że od tej pory nie będziecie się już takich zadań obawiać. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa!